Wanda zdjęła ubrania bez zastanowienia. Zeszła do łazienki w podpiwniczeniu starego domu na skraju Kazimierza Dolnego, tylko po to, by się umyć. Nie czuła się dobrze. Coś podrażniło jej skórę tam na dole, a do sypialni nie chciała wracać. Ciepła woda między palcami była ulgą, intymnością i ciszą. A potem nagle drzwi otworzyły się bez zapowiedzi i stanął tam on, pan Ernest, ogrodnik. Siedemdziesięcioletni mężczyzna o dużych dłoniach i szerokich plecach. Jego oczy spotkały się z jej spojrzeniem, nie poruszył się, nie powiedział ani słowa, jak zwykle, ale Wanda wiedziała z jego oczu, że zobaczył ją całą, nie tylko ciało, zobaczył ją naprawdę. Zamiast krzyczeć, opuściła głowę i dalej się myła, pewna, że od tej chwili między nimi nic nie będzie takie samo. Wanda czasem myślała, że przyzwyczaiła się do samotności, nie zdając sobie z tego sprawy. Na początku było to stopniowe. Mąż zaczął częściej wyjeżdżać służbowo, miał coraz więcej zobowiązań, wymówek. Na początku wracał z kwiatami, potem z zegarkami, a później już nawet z tym się nie fatygował, tylko krótkie S M S Y z różnych lotnisk. A ona została z domem. Domem za dużym dla jednej kobiety, pełnym echa i pustki. Poranki spędzała przy filiżance herbaty i listach zadań, których nikt nie realizował. Popołudnia ciągnęły się w nieskończoność. Słońce przesączało się przez okna ogrodu zimowego, a ona chodziła boso po chłodnym marmurze, jakby to miało dać jej choćby odrobinę pewności. Pewnego z tych dni, w długiej ciszy, zobaczyła go naprawdę, pana Ernesta, według wszystkich siedemdziesięciolatka, wdowca, głuchego, tak mówili. A jednak od pierwszego dnia, gdy widziała go wśród róż, z tymi szorstkimi rękami, wiedziała, że nie jest taki prosty. Nie mówił, nie słyszał, przynajmniej tak sądzili inni, ale jego gesty były precyzyjne, niemal ceremonialne. Wanda obserwowała go codziennie rano z okna gabinetu. Przycinał krzewy, zamiatał liście, przesypywał ziemię z cierpliwością, jakiej dawno nie widziała. Nie był przystojny, nie jak ci panowie z filmów. Był prawdziwy, z ciałem silnym, opalonym i twardym od lat pracy na zewnątrz, z grubą skórą i prostymi plecami człowiek, który znał ziemię. I to, bez wyjaśnień, zaczęło ją niebezpiecznie pociągać. Pierwszy raz, gdy się minęli, ukłonił się nieznacznie. Ona odwzajemniła uśmiech. Nie spodziewała się odpowiedzi, ale gdy zrobiła dwa kroki dalej, poczuła jego wzrok na plecach. Nie był nachalny, był głęboki. Tego wieczora, zamykając oczy w zimnym łóżku, wiedziała, że myśli o nim. Nie o jego wieku ani historii, ale o rękach, o tym, jak trzymał konewkę, jak dotykał liści, jak ostrożnie schylał się, by nie zniszczyć tego, co rosło. I zrozumiała coś, co wywołało u niej lekkie zawstydzenie, już dawno nikt nie dotykał jej tak. Z tą delikatnością, tą obecnością, nie tylko dłońmi, ale duszą. Następnego ranka założyła białą sukienkę tę, której nie nosiła od lat, tylko po to, by zejść do ogrodu. Choć on nic nie powiedział, widziała, jak jego oczy zatrzymały się na jej talii, zjechały niżej, a potem znowu wróciły do góry.
Wanda zwykle nie chodziła do garażu, nawet nie wiedziała, dlaczego tam zeszła tamtego popołudnia. Była w ogrodzie pod majowym słońcem, gdy poczuła dziwne uczucie, coś szorstkiego między nogami, jakby coś źle otarło ją ubranie. Może to była głupota, reakcja na materiał, na ciepło albo po prostu na zbyt długą samotność. Łazienka gospodarcza znajdowała się na końcu korytarza obok małej pralni, której nikt nie używał od lat. Weszła, nie zastanawiając się zbyt długo. Zdjęła całe ubranie. Światło było przytłumione. Cisza. Taka cisza, którą czuć, gdy wiesz, że nikogo nie ma w domu. Przynajmniej tak myślała. Otworzyła kran z ciepłą wodą, włożyła rękę pod strumień i powoli zaczęła się myć wilgotnym ręcznikiem. To był gest intymny, ale niepośpieszny, prawie ostrożny. Nie spieszyła się, a ten drobny akt sprawił, że poczuła się żywa. Obecna w swoim ciele. Wtedy usłyszała ciche skrzypnięcie drzwi. Zaskoczona odwróciła głowę, a tam stał on, pan Ernest, w progu, silny mężczyzna zarysowany cieniem wejścia. Nie powiedział nic, nie cofnął się, nie spojrzał pożądliwie, tylko patrzył. Ich oczy się spotkały. Ona naga, z wilgotnym ręcznikiem w dłoniach. On w roboczej koszuli rozpiętej na piersi, podprzyklejony do szyi. Czas się zatrzymał. Nie poruszył się, tylko patrzył, a potem odwrócił się i odszedł. Nie zrobiła nic, by się zakryć, nie dlatego, że nie czuła wstydu, ale dlatego, że poczuła coś silniejszego, rodzaj prądu, milczącego zrozumienia, gorąca płynącego z wnętrza. Pochyliła się powoli i znów zmoczyła ręcznik. Wiedziała, że on jeszcze tam jest, że ją obserwuje i choć nie słyszy, czuje każdy jej ruch, jakby czytał go na skórze. Gdy wyszła z łazienki kilka minut później, on już nie był. Kropka, ale tej nocy, kładąc się do łóżka, czuła jego spojrzenie, jakby dotykało jej, jakby jego milczenie mówiło rzeczy, których nigdy nie usłyszała na głos. I po raz pierwszy od dawna nie czuła się samotna. Wanda zaczęła dostrzegać rzeczy, które wcześniej umykały jej uwadze albo może zawsze tam były, a ona po prostu nie chciała ich widzieć. Kroki pana Ernesta na żwirowej ścieżce, sposób, w jaki pchał taczkę z ziemią, odgłos jego ciężkich butów przekraczających próg ogrodu, jego obecność, która z niewidocznej stała się namacalna, jakby powietrze samo wyczuwało, kiedy jest blisko. Nie mówiła nic, on też. Nigdy nie było słów, tylko gesty. Jak wtedy, gdy zapomniała podlać paprocie na werandzie, a schodząc, znalazła je wilgotne, świeżo podlewane, a obok konewka z kroplami rosy. On, już daleko, udawał, że to nie jego sprawka. Albo gdy wyszła z książką na kamienną ławkę, a siedzenie było jeszcze ciepłe, jakby ktoś właśnie wstał, jakby on wiedział dokładnie, gdzie się usiądzie. Wanda zaczęła zostawiać drobne ślady, bardziej rozpiętą bluzkę, wolniejszy krok przechodząc przez trawnik, słodszy, bardziej wyczuwalny zapach perfum. Pewnego popołudnia minęła go z wiklinowym koszem pełnym prania. Zbliżyła się do niego od tyłu, gdy ścinał gałązki krzewu i przypadkowo otarła się o jego ramię.
Obrócił się powoli, ich twarze znalazły się bardzo blisko, niemal w oddechu. Przez ułamek sekundy nie oddychali. Jego oczy wniknęły w jej, jakby szukał czegoś, jakby wiedział, że ta bliskość nie jest przypadkowa. Wanda nie odsunęła się, on też nie. Ten moment trwał chwilę, ale zostawił głęboką rysę w jej sercu. Tamtej nocy nie mogła zasnąć. Wyobrażała sobie jego dłonie oplatające jej talię, jak przycina gałązki, jego mocne plecy pod rozpiętą koszulą, palce grube i silne, które nie pieściły kwiatów, lecz jej delikatną skórę. Bała się to przyznać, ale coś w niej już dokonało wyboru. To nie był on, to była ona. To ona zaczynała przekraczać granice, szukać ognia w milczeniu mężczyzny, który nie mówił, ale rozumiał wszystko. Tamtego dnia wiatr lekko muskał drzewa, jak niewidzialne palce. Niebo było zasnute chmurami, ale nie padało. Ogród miał gęsty, soczysty odcień zieleni tuż przed eksplozją życia. Wanda miała na sobie długą, luźną suknię bez rękawów. Postanowiła zebrać kilka suchych kwiatów do wazonu przy wejściu i chociaż nie szukała go, czuła jego obecność. Pochyliła się nad glinianą donicą, by odciąć zwiędłe gałązki i niechcący nadepnęła na korzeń. Kostka uległa skręceniu, ból był łagodny, ale przeszywający. Au, wymamrotała, chwytając się za stopę. Wtedy pojawił się on, pan Ernest, cichy i zdecydowany, jakby obserwował ją z ukrytego kąta ogrodu. Pochylił się nad nią bez słowa, spojrzał na kostkę, a jego duże, ciepłe dłonie otuliły stopę z niespodziewaną delikatnością. Podniósł jej nogę ostrożnie, drugą ręką podtrzymał za kolano. Wanda zamarła, serce dudniło jak bęben w piersi. On spuścił wzrok, badając uraz, ale jego oddech był tuż przy udzie, a kciuk lekko muskał skórę, zatrzymując się, jakby słuchał przez dotyk. Kropka Nie mogła mówić, tylko patrzyła. Ciało nie bolało, ale płonęło. Podniosła trochę sukienkę, by ułatwić mu ruch nie z potrzeby, lecz z pragnienia, z dziwnej, słodkiej potrzeby, by nadal ją dotykał. On to zauważył. Jego spojrzenie powędrowało ku niej. Nie było w nim oceny, tylko niemowa pytania i czekanie. Zostały w ciszy. Nie skinęła głową, nie odsunęła się, tylko wzięła głęboki oddech, jakby w każdym wdechu mieściło się wszystko, czego nie potrafiła wyrazić słowami. Położył jej nogę na kamiennym ławce i poszedł po worek z lodem. Wracał po kilku minutach, a ona wciąż siedziała tam z podniesioną suknią, duszą otwartą na oścież. Gdy chłód dotknął skóry, nie zadrżała z powodu temperatury, lecz przez gest. On się nią opiekował, a jednocześnie budził. Nie czuła winy i to było najdziwniejsze. Nic się nie wydarzyło, jeszcze nie. Ale emocje w piersi, ciepło na skórze, zawrót głowy w brzuchu to już było jej kropka. Tego dnia założyła białą koszulę, ledwo utrzymującą się na ramionach. Nie był to przypadek, podobnie jak to, że rozpięła ją bardziej niż zwykle, schodząc do ogrodu zimowego. Miała kosz wiklinowy z winogronami, chlebem i kieliszkiem wina.
Nie potrzebowała tego, ale lubiła wyobrażać sobie scenę z zewnątrz. Samotna, dojrzała kobieta pośród wilgotnej zieleni roślin, czekająca bez słów. Pan Ernest był tam, układając gliniane donice. Podeszła powoli. On ją usłyszał, choć nikt nie wierzył, że może. Obrócił głowę i przywitał się jak zwykle lekkim skłonem i głębokim spojrzeniem. Usiadła na drewnianej ławce i bez patrzenia podała mu winogrono. Wziął je palcami silnymi, nieco zniszczonymi przez ziemię, przyniósł do ust i przez chwilę zdawało się, że smakował czegoś więcej niż owoc. Rozmawiały o błahostkach, pogodzie, hortensjach, uschniętej gałęzi. On tylko kiwał głową albo lekko uśmiechał się pod kątem ust, ale Wanda wiedziała, że ją rozumie nie słowami, lecz milczeniem, spojrzeniami, tym jak patrzył na jej usta, gdy przestawała pić, jak jego palce dotykały jej dłoni, gdy brał kieliszek. Gdy wstała, by odłożyć kosz na półkę, koszula zsunęła się z jednego ramienia, powoli, bardzo powoli. On to zobaczył. Nic nie powiedziała, nie poprawiła jej. Stała odwrócona tyłem jeszcze kilka sekund za długo i poczuła, jak jego spojrzenie przesuwa się po niej niczym wietrzyk. Tamtej nocy położyła się bez ubrania nie z powodu ciepła, ale z potrzeby poczuć każdy fałd pościeli na skórze, jakby on był tam niewidzialnie, dotykając ją z tą samą troską, z jaką pieścił płatki róż przy przycinaniu. Uczyła się żyć na nowo i tym razem nie bała się. Nagle niebo zmieniło się bez zapowiedzi. Daleki grzmot, powietrze przestało być ciepłe, stało się elektryczne. Była w ogrodzie zimowym, jak zwykle o tej porze, odkąd nauczyła się czekać, nie szukając go. On układał worki z ziemią, a ona ścinała gałązki rozmarynu do suszenia. Pierwsze krople spadły na szybę, rytmiczne, niemal muzyczne. Potem wiatr i nagły ulewny deszcz. Kropka. Wszystko się zmoczy, wyszeptała, choć wiedziała, że on jej nie usłyszy. Pobiegła zamknąć jedno z okien, on zamknął drugie. Burza szalała bez litości. Uderzenia deszczu o szklany dach otuliły ich jak kopuła. Wtedy zrozumiała, byli uwięzieni. Drzwi ogrodu zimowego, które zawsze trudno się otwierały, gdy padał deszcz, zacięły się na wilgoci. Spojrzeli na siebie. On nie wyglądał na zaniepokojonego, ona też nie. Ale w jej wnętrzu serce waliło, jakby wiedziało, co się wydarzy lub może wydarzyć. Usiadła na ławce drewnianej, on na krawędzi pobliskiego stołu. Przez kilka minut nie rozmawiali, nie było potrzeby. Szum deszczu na szybach hipnotyzował. Wilgoć unosiła się wokół nich, jakby skóra sama się zwilżała, choć nie dotykała jej kropla. Kropka oddychała powoli, bardzo powoli. Spojrzała na niego. Miał krople potu na czole, koszulę mokrą na piersi, przylepioną do ciała. Jego ramiona wyglądały mocniej niż zwykle. Oczy nie unikały jej wzroku. Kropka bez namysłu podeszła. Podała mu chusteczkę. Wziął ją, ale nie puścił od razu. Pozostali tak, związani kawałkiem materiału i napięciem, które było już zbyt wyraźne.
Jego wielka, szorstka, gorąca dłoń i jej drżąca, ale nie cofająca się. Nie musi mi nic mówić, wyszeptała. Kropka. Nie odpowiedział, ale jego kciuk zaczął delikatnie przesuwać się po jej dłoni. Mały ruch, intymny, jakby pisał coś na jej skórze. Czuła powietrze naładowane nie pogodą, lecz nimi samymi. Mogła odejść, ale nie zrobiła tego. W końcu puścił ją, ale nie po to, by się oddalić, by spojrzeć na nią, jakby czytał ją od środka. Nie dotykali się więcej tego popołudnia, ale wilgoć, która ich przesiąkła, była inna. Nie pochodziła od burzy, lecz od pożądania, od uwięzienia, od świadomości, że są sami, otoczeni ziemią, parą i napięciem. Tamtej nocy zasnęła z jeszcze wilgotnymi włosami i śniła o jego dłoni nie na swojej, ale na plecach, na karku, w tym tajemnym miejscu, gdzie nie sięga woda, ale wszystko płonie. Postanowiła to rano, czesząc włosy przed lustrem. Odbicie zwróciło jej inną kobietę obudzoną, żywą, z blaskiem nie tylko na twarzy. Założyła lekką sukienkę, taką, która nic nie waży. Ramiona pozostawiła odkryte i zeszła boso do kuchni z kubkiem kawy, jakby była aktorką przygotowującą się do sceny. Ale to nie był teatr. Wiedziała, że on będzie w ogrodzie o tej godzinie. Zobaczyła go przez okno, wyrywającego chwasty przy żywopłocie. Poranne słońce dawało złoty odcień jego skórze. Na moment wyobraziła go sobie w środku, przekraczającego drzwi, których nigdy nie przekroczył. Wyszła bez zastanowienia. Panie Erneście, powiedziała cicho. Czy mógłby mi pan pomóc na chwilę? Odłożył narzędzia, przetarł ręce o spodnie i poszedł za nią bez pytań, wchodząc do środka. Jego cień przekroczył próg i natychmiast poczuła, że razem weszli też w coś więcej. Pokazała mu cieknący od tygodni kran w pralni. Wymówka, to wiedziała on też, ale schylił się, sprawdził, przekręcił zawór, jakby to było prawdziwe. Ona stała w drzwiach, obserwując. Dom nagle wydał się inny od środka. Powietrze gęstsze, ściany ciaśniejsze. Poszła do kuchni, nalała dwóch kieliszków białego, chłodnego wina. Było wcześnie, ale pożądanie nie zna godzin. Podsunęła mu kieliszek w milczeniu. Wziął go i po raz pierwszy ich palce utrzymały kontakt dłużej niż sekundę. Cisza była piękna, nie nie, pełna niewypowiedzianych słów. Usiadła przy stole, on oparł się o blat, trzymając kieliszek. Poranek przyniósł ze sobą miękkie światło, które wpadało przez szczeliny zasłon, malując pokój ciepłymi, złotymi smugami. Wanda leżała obok pana Ernesta, który spał na boku z wyrazem spokoju na twarzy, jakiego nigdy wcześniej u niego nie widziała. Usta miał lekko rozchylone, a jedna z jego dłoni spoczywała na prześcieradle niedaleko jej uda. Obserwowała go w milczeniu, jakby podziwiała coś kruchego i ulotnego, a pierwszą myślą nie była wina ani żal, lecz zdumienie. Jak to możliwe, że coś tak naturalnego i nieuniknionego może jednocześnie być tak przerażające? Myśli Wandzi zaczęły błądzić, przypominała sobie jego dłonie, ich sposób dotykania, jakby znał ją od zawsze, ciepło jego ciała, jak ich oddechy splatały się w nocy, bez słów, bez hałasu, tylko ciche szepczące tajemnice. Nie chciała się ruszać, nawet po to, by sięgnąć po kołdrę.
Leżała nieruchomo, patrząc, jak dzień budzi się powoli, zastanawiając się, czy to wszystko było rzeczywiste, czy tylko fragmentem jej skrytych marzeń. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość. Czy pan Ernest będzie potrafił spojrzeć jej w oczy w kuchni, gdy woda zacznie wrzeć i ciche gesty wypełnią przestrzeń między nimi? Nie miała pojęcia, czy to początek, czy tylko przerywnik, lecz jedno było pewne. Coś w niej się zmieniło, coś, co nie pozwalało jej już cofnąć się w samotność. Zza drzwi usłyszała delikatne kroki. On poruszał się powoli, starając się nie zakłócać ciszy poranka. Dźwięk stąpania po drewnianej podłodze był tak subtelny, że zdawało się, iż to echo ich wspólnej tajemnicy. Wanda nadal leżała w łóżku, otulona prześcieradłem, a jej dusza śpiewała cicho, dziękowała mu za odwagę, za to, że przekroczył próg, za to, że się nie bał dotknąć jej, za to, że pozostał. Jego kroki zatrzymały się przy drzwiach. Nie odwróciła się od razu, potrzebowała jeszcze chwili, by zatrzymać się w tym momencie, który był niemal sakralny. W końcu usłyszała jego głos, miękki i zupełnie nowy, jakby dopiero się uczył mówić. Przygotowałem ci kawę. Nie musiała odpowiadać słowami. Jego obecność, bliskość, to ciche jesteś, które przeszywało przestrzeń głęboko i bez słów, było wszystkim, czego potrzebowała. Ubrana w lekką, szarą szlafrokową suknię z rozpuszczonymi włosami, zeszła do kuchni z kubkiem w dłoniach. Przez otwarte okno wpadał chłodny, poranny wiatr, niosąc zapach wilgotnej ziemi i kwitnących bzów. Pan Ernest stał tam, sam, z filiżanką w ręku, ubrany w prostą koszulę i spodnie robocze, z lekkim uśmiechem na twarzy, który rozświetlał jego zmęczone oczy. Usiedli przy stole, twarzą w twarz, z kubkami pełnymi pachnącej kawy. Rozmowa była powolna, pełna pauz i milczeń, które mówiły więcej niż słowa. W ich spojrzeniach kryły się historie, których nie trzeba wymawiać, a jednocześnie wszystko było już powiedziane. Nie żałuję niczego, wyszeptał, ściskając jej dłoń. Wanda poczuła, jak łzy napływają do oczu, ale tym razem nie z bólu, lecz z ulgi. Ja też, odpowiedziała cicho. Przez kilka kolejnych dni ich świat zaczął się zmieniać. Każdego ranka budził ją delikatny dźwięk kroków pana Ernesta na żwirowej ścieżce, a wieczorami czuła jego obecność w powietrzu, jakby niewidzialna nić łączyła ich ciała i dusze. Zaczęła zostawiać dla niego drobne znaki, filiżankę na stole, świeże kwiaty na parapecie, otwartą książkę z zakładką w miejscu, które wiedziała, że go zainteresuje. Pewnego popołudnia, gdy słońce leniwie chyliło się ku zachodowi, przeszła przez ogród, niosąc kosz pełen winogron i świeży chleb. Pan Ernest pracował przy różach, jego dłonie delikatnie przycinały gałązki, a twarz była skupiona, jakby rozmawiał z każdym kwiatem z osobna. Gdy ją zobaczył, podniósł głowę i uśmiechnął się lekko. Wanda poczuła, jak serce bije szybciej. Podeszła do niego i podała mu kieliszek chłodnego wina.
Jego oczy na moment zatrzymały się na jej ustach, później na odkrytych ramionach i cienkim materiale sukienki, która falowała przy każdym ruchu. Nie powiedzieli nic, ale ich dłonie spotkały się przypadkowo, a to krótkie muśnięcie wystarczyło, by rozbudzić w nich coś, czego nie potrafili jeszcze nazwać. Nagle na niebie pojawiły się ciężkie chmury, a po chwili rozpętała się burza. Deszcz zaczął padać gwałtownie, uderzając o liście i dach ogrodu zimowego. Pan Ernest i Wanda znaleźli się zamknięci w szklarni, drzwi się zatrzasnęły przez wilgoć, a oni zostali sami z szumem ulewy i własnym oddechem. Cisza między nimi stała się gęsta, jakby powietrze wypełniała niewypowiedziana obietnica. On podał jej chusteczkę, którą delikatnie zaczęła wycierać mokre włosy. Jego palce dotknęły jej dłoni i przez moment zostali tak, spleceni, połączeni czymś więcej niż przypadkiem. Wanda poczuła, jak świat się zatrzymał. Nie potrzebowała nic więcej niż tej chwili. Nagle usłyszała cichy dźwięk kroków na zewnątrz szklarni. Ktoś tam był, ktoś, kto nie powinien się pojawić. Pan Ernest spojrzał przez szybę, a jego twarz przybrała wyraz niepokoju. Co się dzieje? Zapytała Wanda, choć bała się znać odpowiedź. On nic nie powiedział, tylko schylił się, by zamknąć okno, ale w jego oczach błysnęła iskra, której nie potrafiła odczytać. Burza szalała za nimi, a oni zostali uwięzieni w szklanym więzieniu, gdzie każdy oddech był jednocześnie obietnicą i przekleństwem. I wtedy przyszło pytanie, które miało zmienić wszystko. Kim naprawdę jest pan Ernest? Wanda zamarła, słysząc ciche pukanie dochodzące zza szkła ogrodu zimowego. Jej serce zaczęło bić szybciej, a w głowie pojawiło się pytanie, które dotąd tylko gdzieś przemykało między myślami, nieśmiałe i pełne niepokoju. Kim tak naprawdę jest pan Ernest? Mężczyzna, który zdawał się znać jej ciało i duszę lepiej niż ona sama, a jednocześnie skrywał przed nią tajemnicę głębszą niż korzenie starych róż w ogrodzie. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, on odwrócił się powoli i spojrzał na nią z takim ciężarem w oczach, jakby ważył każde słowo, którego za chwilę miał użyć. Wanda, zaczął cicho, głosem, który brzmiał jak szmer liści pod stopami. Jest coś, o czym musisz wiedzieć. Coś, co wyjaśni, dlaczego jestem tu, a nie gdzie indziej. W jej duszy zawisła cisza, przerywana tylko rytmicznym uderzaniem deszczu o szyby. Niepewność mieszała się z ciekawością, a pragnienie prawdy z lękiem przed tym, co może usłyszeć. Pan Ernest podszedł bliżej, jego dłonie jeszcze trzymały konewkę, a mokra koszula przylegała do silnego ciała. Wzrok miał utkwiony gdzieś poza nią, jakby widział coś, co ona mogła tylko sobie wyobrazić. Nie jestem zwykłym ogrodnikiem, powiedział wreszcie, a jego głos drżał lekko, i nie przyszedłem tu tylko po to, by podlewać kwiaty. Wanda poczuła, jak jej ciało oblewa zimny pot, ale jednocześnie coś w niej zaczęło drżeć z podekscytowania. To było jak nagły podmuch wiatru, który rozwiewa kurz dawno zapomnianych wspomnień i tajemnic. Od lat obserwuję ten dom, kontynuował, i ciebie. Nie w sposób, który mógłby cię przestraszyć, ale z szacunkiem i może nawet z nadzieją. W jej oczach pojawił się błysk niedowierzania, ale i rozumienia.
Wiedziała, że ich historia nie jest zwyczajna, ale to, co słyszała teraz, przekraczało wszystko, co mogła sobie wyobrazić. W Kazimierzu Dolnym, w tym starym domu, kryje się coś więcej niż tylko wspomnienia i echo przeszłości, mówił dalej, coś, co łączy nas dwoje. A ja jestem tutaj, by to strzec i by pomóc ci odnaleźć to, co dawno zostało zapomniane. Wanda poczuła, jak w jej piersi rośnie niepokój i pragnienie odkrycia prawdy. Mimo że nie miała pojęcia, co ją czeka, wiedziała, że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Chcesz mi powiedzieć, że zaczęła, ale on przerwał jej gestem. Nie wszystko na raz. To dopiero początek. Ale musisz być gotowa. Bo gdy otworzysz drzwi, których do tej pory unikałaś, zniknie wszystko, co znałaś. A na ich miejscu pojawi się coś nowego, coś, co może odmienić twoje życie na zawsze. Wanda spojrzała na niego z mieszaniną lęku i ciekawości. W jej umyśle pojawiła się myśl, że być może to, co wydarzyło się między nimi, nie było tylko przypadkiem czy ucieczką od samotności, ale początkiem czegoś o wiele większego i głębszego. Burza za oknem ustała nagle, a cisza, która zapadła, była tak gęsta i pełna napięcia, że mogła przeciąć się nożem. Pan Ernest wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej policzka, a Wanda poczuła, jak cały świat wiruje na krawędzi tajemnicy i obietnicy. Jesteśmy gotowi, wyszeptał, ale czy ty jesteś? Ich oczy spotkały się w milczeniu, które mówiło więcej niż tysiące słów. A za nimi, w cieniu domu, coś czekało na odkrycie, coś, co miało zmienić wszystko, co myśleli, że znają. I tak, w tej chwili, gdy świat zdawał się zatrzymać, zaczęła się nowa opowieść pełna tajemnic, pragnień i niebezpiecznych sekretów, które tylko czekały, by zostać ujawnione. Czy Wanda i pan Ernest odważą się przekroczyć granicę, która dzieli znane od nieznanego? Czy odkryją prawdę, która może ich połączyć lub zniszczyć? Tego nikt nie wiedział, ale jedno było pewne, ich życie właśnie się zmieniło na zawsze. Wieczór w Kazimierzu Dolnym opadał powoli, otulając stary dom ciepłym, złotawym światłem lamp ulicznych. Wanda siedziała przy oknie, patrząc na ogród, gdzie jeszcze przed chwilą panował deszcz, a teraz ziemia parowała pod wpływem ciepłego powietrza. W jej sercu kłębiły się myśli, a w głowie rozbrzmiewały słowa pana Ernesta, które niczym szept tajemnicy zapadły głęboko w jej duszę. Nie mogła przestać myśleć o tym, co usłyszała. Co tak naprawdę kryło się za opowieścią mężczyzny, który od miesięcy był dla niej opoką, a którego obecność zmieniła jej życie? Kim był naprawdę? Czy to możliwe, że zwykły ogrodnik, który nie mówił i nie słyszał, skrywał coś więcej niż tylko historię przepracowanych lat? Wanda wstała powoli, zsunęła z ramion lekką szlafrokową suknię i podeszła do szafy, aby się przebrać. Wybrała prostą, ale zmysłową sukienkę z jedwabiu w kolorze głębokiego bordo, która miękko opływała jej sylwetkę. Ramiona pozostawiła odkryte, a na szyi zawiesiła delikatny srebrny łańcuszek z małym medalikiem.
Na stopach miała miękkie, skórzane pantofle na niskim obcasie idealne, by cicho poruszać się po drewnianej podłodze. Przy lustrze poprawiła lekko fale włosów, które opadały na plecy, a jej spojrzenie nabrało nowej pewności, jakby w chwilach milczenia i niepewności odkrywała w sobie siłę, o której dawno zapomniała. W kuchni panował półmrok. Światło świec rzucało ciepłe refleksy na porcelanowe filiżanki i drewniane meble. Pan Ernest siedział przy stole, pijąc powoli herbatę z miodem. Jego twarz wydawała się mniej surowa, a oczy błyszczały jakby z nadzieją. Wanda zaczął powoli. Wiem, że to wszystko jest dla ciebie nowe i trudne. Ale musimy porozmawiać o tym, co kryje się za tym domem. O historii, która łączy nasze losy. Wanda usiadła naprzeciwko niego, czując ciepło bijące z jego dłoni, które w końcu sięgnęły po jej rękę. Palce pana Ernesta były szorstkie i mocne, ale ich dotyk niósł ze sobą delikatność i troskę. Powiedz mi wszystko, wyszeptała. Wtedy on zaczął opowiadać historię, która brzmiała jak z dawnych legend Kazimierza, o rodzinie, której korzenie sięgały wieków, o dawnych sekretach zakopanych pod ziemią, o przysięgach milczenia i klątwach, które ciążyły na ich losach. A przede wszystkim o tym, że Wanda i on zostali powołani do tego, by odkryć prawdę i uwolnić się od ciężaru przeszłości. Z każdą opowieścią w jej sercu rosło napięcie, a jednocześnie rodziła się determinacja. Wiedziała, że musi podjąć ryzyko, że musi wejść do miejsc, o których bała się myśleć, by znaleźć odpowiedzi. Pan Ernest wstał i podszedł do starej, zdobionej skrzyni stojącej w rogu kuchni. Otworzył ją powoli, ukazując starannie zwinięte pergaminy, fotografie i listy zapisane pożółkłym atramentem. To wszystko czeka na nas, powiedział, spoglądając na Wandę z mieszaniną powagi i nadziei. Ale nie jesteśmy sami. Ktoś jeszcze obserwuje ten dom i czeka na moment, by wkroczyć. Wanda poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Wiedziała, że ich tajemnica jest niebezpieczna, a czas ucieka. Ale po raz pierwszy od lat nie bała się. Była gotowa stawić czoła temu, co przyniesie przyszłość. Noc zapadła głęboka i cicha, a światło świec migotało, rzucając cienie, które tańczyły na ścianach kuchni. Wanda i pan Ernest siedzieli razem, gotowi rozpocząć podróż, która miała zmienić wszystko. Zanim jednak podjęli pierwszy krok, usłyszeli cichy dźwięk dochodzący z korytarza, coś, co przypominało skrzypienie starej podłogi, jakby ktoś stawiał ostrożne kroki w ich kierunku. Ich spojrzenia spotkały się z nowym niepokojem. Tajemnica, która miała zostać odkryta, nie chciała pozostać ukryta na zawsze. I wtedy, w świetle płomieni, u ich drzwi pojawiła się postać, której obecność miała zburzyć spokój ich życia. W co ukrywa ta tajemnicza osoba? Jakie sekrety wyjdą na jaw? I czy Wanda i pan Ernest będą w stanie stawić czoła temu, co czeka za rogiem? Historia dopiero się zaczynała.